Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil z EliteBets. Pojawiła się ostatnio na kanale analiza grupy EliteBets V I P. Sami zobaczyliście, jak w tym roku wchodzą nam bardzo dobrze kupony. No i czas na kolejną analizę, żebyście zobaczyli, że to nie jest tylko jednorazowy strzał, tylko powtarzalny schemat. Tak jak widzicie po lewej stronie od udostępnionego ekranu na Telegramie przeanalizujemy sobie cztery ostatnie dni stycznia, więc zaczynając od dwudziestego ósmego dnia, jeszcze tutaj przerywnik króciutki, jeżeli nie macie jeszcze na grupie V I P, a chciałbyś odebrać swój bezpłatny dostęp na trzydzieści dni, kliknij w opis tego filmiku, znajdziesz tam link, żebyś mógł właśnie odebrać swój bezpłatny miesiąc dostępu. Więc przechodzimy do dwudziestego ósmego stycznia. Głównie jest to piłka nożna, kursy od jeden pięćdziesiąt do dwa zero dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, więc rozegraliśmy sobie Gwatemalę po kursie jeden sześćdziesiąt osiem na W jeden, rozegraliśmy sobie Ligę Mistrzów Bayer Leverkusen, Villarreal W jeden również po kursie jeden siedemdziesiąt i dubelek na Tunezję, tutaj łączny kurs dwa zero dwa i w tym dniu dwa na trzy kupony weszły, więc jest bardzo fajny profit. Pojawiła się również na YouTubie Damian Maciuszek Liga Europy do rozegrania. Są to dodatkowe typy, znajdziecie tam sugestie na każde spotkanie z danej kolejki, więc zachęcam do obstawiania, ale tutaj zachęcam jeszcze bardziej do grupy EliteBets V I P, gdzie dostajecie dziennie między trzy a pięć kuponów. Robicie to samo, co dostajecie screena na grupie i po prostu cieszycie się wygranymi kuponami, więc kolejny dzień, kolejny dzień, tak jak mówiłem, trzeci, drugi kupon wszedł, mamy na zielono. dwudziesty dziewiąty dzień stycznia. Kostaryka W jeden po kursie jeden pięćdziesiąt sześć, oczywiście kupon wygrany. Argentyna, Argentyna B T T S no po kursie również jeden pięćdziesiąt sześć i tutaj Paragwaj na B T T S tak jeden osiemdziesiąt dziewięć. Pojawił się również tutaj kupon na kolejny Paragwaj. Obie drużyny zdobędą gola tak jeden dziewięćdziesiąt osiem i piąty kupon z tego dnia na Katar. W jeden po kursie jeden siedemdziesiąt sześć, drugi kupon zielony, czwarty kupon zielony, piąty kupon zielony, więc tak jak widzicie trzy na pięć oczywiście weszło. trzydziesty dzień stycznia, Premier League połączone z Arabią Saudyjską, z tutaj Saudi Pro League. Obstawiamy sobie dwa razy W jeden po kursie łącznym jeden dziewięćdziesiąt trzy. Niemiecka Bundesliga, B T T S po kursie jeden pięćdziesiąt dwa oraz znowu Saudi Neom S C z Damac jeden osiemdziesiąt dziewięć na to, że obie drużyny zdobędą gola i z trzydziestego dnia stycznia. Tak naprawdę tutaj mamy tylko jeden kupon wygrany, ale overall i tak w skali tych dni jest oczywiście profit, więc tutaj macie też statystyki z innych grup. Tu się pojawił dwudziesty dziewiąty, który sobie przeanalizowaliśmy. Pojawił się również kupon w tym dniu na dwa zero po kursie dwa siedemdziesiąt, grupa EliteBets dwa zero, to jest grupa z troszkę wyższymi kursami, powyżej dwóch, gdy, gdzie po prostu jest troszkę wyższe ryzyko, ale też bardzo fajnie, lepszy można powiedzieć profit. No i EliteBets Tennis V I P pojawił się dzisiaj na kanale EliteBets Polska typ na finał A T P Australian Open, Carlos Alcaraz, Novak Djokovic. Poprzednio pojawił się typ na kobiecy finał W T A. Oczywiście było na zielono, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam do zasubskrybowania, żebyście byli na bieżąco z typami, z analizami i z innymi materiałami. Tak jak widzicie, sto procent skuteczności, bardzo dużo kuponów w ciągu dnia z fajnymi kursami. Kolejny YouTube się pojawił, typy na Ekstraklasę. Wróciliśmy z pierwszą kolejką w tym roku, która też bardzo fajnie nam siada, więc zachęcam do zasubskrybowania kanału Damian Maciuszek, gdzie pojawiają się kupony na wiele lig i na wszystkie kolejki, ale przechodzimy sobie dalej do trzydziestego pierwszego dnia stycznia. Pierwszy kupon Francja, Monaco z Rennes, W jeden po kursie jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, pojawiła się Premier League, drugi kupon z ostatniego dnia stycznia, dubelek na Szkocję i Finlandię po kursie jeden siedemdziesiąt cztery, trzeci kupon na Nikaraguę po kursie dwa zero cztery, tutaj, że obie drużyny nie zdobędą gola. Tutaj mamy podsumowanie z tenisa, gdzie widzicie, że w samym styczniu było niecałe dwadzieścia jednostek na plus, więc grając załóżmy po sto złotych na kupon, macie tutaj niecałe dwa tysiące złotych zysku w jeden miesiąc, więc myślę, że fajne, fajna opcja na dodatkową pensję albo gdzieś tam, em, pierwsze zarabianie pieniędzy w internecie, więc jeżeli jeszcze Cię nie ma, wyślij wiadomość, kliknij w opis tego filmiku, kliknij w link, wyślij do mnie wiadomość na Telegramie i odbierz dostęp do grupy EliteBets V I P albo EliteBets Tennis V I P właśnie, a najlepiej do wszystkich, żebyś mógł od razu zacząć z grubej rury. Kolejny kupon, czwarty na ostatni dzień stycznia. Rozegraliśmy sobie Anglię, B T T S na po kursie jeden siedemdziesiąt siedem oraz tutaj kolejny kupon na ten dzień, dubelek na Turcję i R P A po kursie jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak jak widzicie, w ostatnim dniu stycznia tylko jeden kupon nam nie wszedł, cztery na pięć zielone, więc tak jak widzicie, Bardzo fajnie tutaj grupowicze z nami zarabiają. Jeżeli chodzi o te cztery ostatnie dni stycznia, no to jedenaście na szesnaście kuponów wygranych, co przynosi nam się na sześćdziesiąt dziewięć procent skuteczności. I grając płaską stawką sto złotych na każdy z tych kuponów bylibyście czterysta dwadzieścia siedem złotych do przodu. Tutaj mamy statystyki właśnie z grupy V I P. EliteBets dwa zero też bardzo dobrze wszedł wczoraj, sto procent skuteczności, kursy dwa dwanaście, dwa trzydzieści, dwa dziewiętnaście. Na ultra kurs wszedł dwa osiemdziesiąt jeden, to jest trzeci poziom do zarabiania z grupą EliteBets, gdzie są najwyższe kursy, ale też można najwięcej zarobić. Więc zaczął się miesiąc luty. Jeżeli chcesz wejść dobrze w ten miesiąc, ogrywać bookmachera, przede wszystkim zarabiać cash, to to co mówię. Link do, w opisie tego filmiku, zgłaszaj się, odbieraj dostępy do grup i zarabiamy fajny cash ogrywając bookmachera. Zasubskrybuj koniecznie też ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się i przede wszystkim zieloności. Cześć!